Znalezienie ciekawej gry na Roblox w erze Grow a Garden i Steal a Brainrot brzmi niemożliwie, dlatego przeszukałem Robloxa w poszukiwaniu ciekawych gier, aby potem wrzucić je do ogromnego rankingu. A oto pierwsza z nich. Jesteśmy w pierwszej grze, teraz musimy wybrać części i stawiamy je na torze wyścigowym. Ja wybrałem takiego zygzaka, a ty co wybrałeś?
Ja wybrałem zakręt.
A nie mogę postawić. Nie wiem, jak się stawia, ale chyba postawiłem i wyścig się zaczyna.
Uważaj, uważaj na rondo. Nie mogą potrącić.
Tutaj są inne samochody, które jadą, muszę na nie uważać. Oj, dostałem, no i spadłem z toru. Teraz oglądamy, jak inni jadą. A nie, dobra, dołączamy do wyścigu.
Spamowali nas.
Podoba mi się bardzo to, że samemu można tor wybierać, bo za każdym razem jest dosłownie co innego. To tak jakby nam AI dosłownie tworzyło tor wyścigowy. Na koniec wyścigu teraz zdobywamy punkty. Właśnie nie zobaczyłem, ile zdobyłem, a ty widziałeś?
Chyba zdobyliśmy po 100.
Bo spadliśmy raz, więc chyba nie zdobyliśmy maksymalnej ilości punktów. Teraz możemy stawiać różne przeszkody, które będą utrudniać przejazd na torze innym graczom i nam też w sumie mogą utrudniać.
Co postawiłeś?
Postawiłem beczkę oleju. Nie wiem, co ona robi, ale wydaje mi się, że chyba jak się ją zniszczy, to potem olej po prostu wycieka.
O nie. Trzeba uważać, żeby się nie poślizgnąć. Postawiłem próg zwalniający. Ja stoję w korku na starcie.
Niestety. Stoisz w korku? Ja nie umiem w ogóle przejść tego początkowego ronda.
O nie. Inny samochód mnie strącił, ale się odrodziłem.
Ja też się odrodziłem.
Muszę szybko znaleźć przewagę nad rywalami. No i znowu spadłem.
Ale było blisko, ja jadę dalej. O, i wypadłem. No niestety, ale nie fart. Teraz musimy poczekać, aż inni dokończą wyścig i zobaczymy, ile punktów zdobyliśmy. Ale wydaje mi się, że nie za dużo, bo spadliśmy dwa razy.
Myślę, że nic nie zdobyliśmy.
Też tak może być, bo nie dojechaliśmy do końca wyścigu.
O.
Ile mamy punktów?
Mamy 150.
Na samym dole. Musimy zlokinować. Wybieram kolejną część trasy. Ja wybrałem jakiś dziwny zakręt.
Też wybrałem zakręt.
Jaka rampa! Tego się nie spodziewałem. Ten tor wygląda na naprawdę ogromny, jest serio długi. Nie wiem, czy komuś w ogóle uda się dojechać do końca. Muszę uważać na tym pierwszym rondzie, bo zawsze się na nim wywracam.
Uważaj na innych graczy.
Na innych graczy też. Te auta dosłownie mnie niszczą.
Jeszcze znałem się na oleju.
<laughs> Na moim oleju. <laughs> Haha.
Czemu go tam postawiłeś?
No, żeby właśnie złapać takich gagatków jak ty. Chyba nigdy nie dojadę do końca tego wyścigu.
Ta gra jest bardzo trudna.
No, za dużo przeszkód, za dużo przeszkód. Ale dobra.
Wymaga dużej zręczności.
Ty jesteś tym fioletowym autkiem przede mną?
Tak.
O, ale trudna przeszkoda. Rondo.
I obrotowe rondo, tuż zaraz.
I teraz pętla.
Wow.
Ja cię! Wypadłem. Z tego co widzę, jesteśmy na ostatnim miejscu.
Mam lepszą taktykę. Poczekajmy, aż wszystkie samochody przejadą przed nami i wtedy wystartujmy.
Ja jestem ósmy, widzę, że ty jesteś dziesiąty, więc nie idzie nam za dobrze. Uważaj na tym rondzie, bo ono jest serio przerąbane.
Jest przerąbane? Będę musiał bardzo uważać.
Straszne jest to rondo. Ja przejechałem rondo, udało mi się, teraz jestem na zakręcie, jeszcze tak daleko nigdy nie doszedłem na pierwszym etapie.
Muszę bardzo uważać.
Kolejna część toru, wyścig się jeszcze nie skończył. Wybrałem... Nie wiem, co wybrałem.
Musimy zrobić comeback.
Możemy to jeszcze wygrać.
Ja wybrałem podwyższenie. Górkę.
Ja nie wiem, co wybrałem totalnie. Zaraz się przekonam. Ja mam pętlę.
Ja dopiero teraz wystartowałem, ale mam czysty tor i nikt mi nie będzie przeszkadzał. Taki był mój plan.
No nie rób mi tak!
Nie! Nie wypychaj mnie! Nie wypychaj mnie!
No ty mnie wypychasz.
Ty mnie wypchnąłeś.
Żyję, ja żyję.
Ja też, udało mi się uratować. O nie, znowu to rondo. Gonię cię.
Nie dogonisz mnie. Nie, spadłem! Jestem teraz na ruchomym rondzie i chyba cię widzę. Nie, <laughs> wypchnęła mnie wielka piłka. Ta gra jest naprawdę bardzo, bardzo ciężka. Dobra, jestem na końcówce. Jestem na końcówce. Finish. A nie!
Myślę, że można wygrać.
Nie, wypadłem. Ta gra naprawdę mi się podobała. Miała wszystko to, czego potrzebowała. Była dynamiczna i ciekawa. Dlatego daję 4,5 na 5 gwiazdek.
Mi też się mega podobała. Super dynamiczna. Tylko szkoda, że tak łatwo spaść z toru. Dlatego daję 4 i 2 na 5 gwiazdek.
Dobra, jesteśmy już w kolejnej grze. Tutaj się chyba spawnuje nasz gokart i wsiadamy.
Tak? Mam wejść na tą płytkę?
Tak, wsiadaj za mną.
Jadę za tobą.
Jedziemy gokartem. Możemy się boostować.
Co oznacza boost i brake?
Boost, boost i brake. Możesz jechać szybciej albo wolniej. Ja się właśnie wywaliłem, niechcący. Ktoś mnie popchnął. Można w tej grze też ogólnie strzelać. Jeżeli ktoś przed wami jest w gokarcie, <laughs> to właśnie tak jak mnie zestrzelili, bo się wywaliłem. I teraz muszę się zresetować. <laughs> O, widzę, że ty też wypadłeś z toru. Więc wracamy na start i jedziemy od nowa.
Padłem.
Może jedźmy za sobą, wtedy będzie nam łatwiej. Poczekam, aż inni wsiądą i potem my wejdziemy razem. Znaczy po sobie. Myślę, że teraz będzie idealny moment. Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj.
Szybko, zdążę.
Będzie twój? Będzie twój? Dobra, udało ci się.
Tak.
Jedziemy dalej.
Na początku powoli.
Powolutku, jak najbardziej powoli. Nie wiemy jeszcze, gdzie można przyspieszać, ale nigdzie zwalniać na tej trasie, więc musimy być naprawdę ostrożni. Uff, jadę dalej.
Myślę, że ta sekcja będzie bardzo kręta. Musimy bardzo ostrożnie i wolno jechać.
Wolno, wolno. Dobra, widzę, jak tutaj jakiś ziomeczek się zatrzymał, chyba go strzelam. O, został zestrzelony przez kogoś innego.
Co jest? Co jest? Wybuch.
Ale wybuch. Jedź, jedź, żeby ciebie nie zestrzelili.
Nie! Wybuchli mnie!
Prawie wypadłem. O człowieku, co tu się dzieje?
Spróbuję się dogonić. Gonię cię!
O. Dobra, widzę, że trasa się tutaj zmienia. Jaka jest wielka zjeżdżalnia, co to ma być? No nie, zablokowali się w niej. Dobra, 3, 4.
Musiałem znowu zacząć. Cały czas do mnie strzelają.
Od nowa strzelają na ciebie, nie.
Szybciej, szybciej.
Ło, wywaliło mnie, co to było? A, nie nacisnąłem hamulca, no niestety. Jesteś na początku? Bo możemy razem ruszyć, jeżeli tak.
Dobrze, ruszamy razem. Szybko, bo ja znowu wypadłem.
Wypadaj znowu, nie, ale jesteś słabiakiem, ale jesteś Jesteś nubkiem.
Ta gra jest taka ciężka. Ta gra jest taka ciężka.
Jesteś nubkiem.
Nieprawda, nie jestem, nie jestem.
Widzowie, piszcie w komentarzu Lord Kill Nubek. Wsiadamy od nowa do naszego gokartu.
Spawnujemy, dawaj, spawnujemy.
Spawnujemy, spawnujemy. Ja już jestem w gokarcie. Dawaj, jedź za mną, jedź szybko.
Jadę, jadę, gonię cię.
<laughs> Znaczy nie szybko, tylko powoli, bo wypadniemy. No nie, zakorkowali.
Dobra, powoli.
Co to ma być? Co to ma być? Strzelam. A, zestrzeliłem ich. O kurde. No nie, ale teraz szczątki nam nie pozwalają jechać dalej. Co my teraz zrobimy? No nie. Dobra, jadę, jadę.
On żyje! To jest zombie.
On żyje. <laughs> Zombie. Tutaj powolutku, powolutku, pamiętam, że trzeba powoli, dobra. Wielka górka, o nie, o nie, spadam. Dobra, żyję, żyję, żyję.
A!
O nie, przyczepiłem się do jakiegoś typka. Jedziemy dalej. Nie no, ale ci gracze to naprawdę są takie nubki. Ja nie wierzę. Tutaj trzeba powolutku, powolutku, nie spieszymy się, żeby na pewno nie wypaść żadnego zakrętu. Jesteś za mną? Chodź, chodź, jedź, jedź.
Prawie wpadłem, ale chyba jadę. Jadę za tobą.
Jesteśmy już tak daleko, teraz czas na tą zjeżdżalnię.
Ła! Ła! Uważaj. Musisz bardzo powoli jechać.
Wielki tunel i ziup!
Zwolnij tutaj, tutaj zwolnij, żebyś nie wypadł z toru na tym wielkim zjeździe. Ale zakręty tutaj są. Nie wierzę w to. O! Prawie znowu wypadłem. Przekręciło mój wózek, mój gokart. Jadę dalej, jesteś za mną?
Spróbuj go przekręcić. Tak, ale musiałem bardzo wolno jechać, żeby nie wypaść. Ta sekcja jest taka straszna.
Jesteśmy tak daleko, że nie ma tutaj żadnego innego gracza. Nikomu nie udało się dojść tak daleko, to jest za mocne.
Bijemy rekord tej gry.
Rekord gry robimy normalnie. O! Wywaliło mi go karta, ale jestem dalej na torze. Zwolnij, zwolnij.
A!
<laughs> O, ciebie też wywaliło.
Co tu robisz? Co tu robisz?
Na szczęście mogę się obrócić i jedziemy dalej.
Szybciej, szybciej!
Wciskam gaz, ile tylko mogę. O nie, uważaj, wielka banda, tutaj zwolnij. I teraz w dół. Ta rura wygląda jak jakiś makaron, co jest? Kolejna rura!
Ale zjazd! Uważaj!
O nie! Jedziemy dalej, teraz trasa wydaje się dosyć prosta, ale trzeba uważać, bo w każdej chwili może być coś naprawdę strasznego, na przykład jak tutaj, zwężenie, ale przejechałem i teraz tor jest taki malutki. Uważaj, naprawdę trzeba jechać tutaj tak powoli, żeby nie wypaść.
Uważam, uważam! O nie, o nie, o nie! Prawie wpadłem.
Nie, uważaj!
Jadę dalej, jadę dalej.
O, wciąga mnie jakaś lina wspinaczkowa, co to jest? Jakoś mnie wciągnęła, dobra. Jesteśmy na górze i teraz wielki zjazd na dół. Pętla. Tutaj trzeba się rozpędzić chyba. Przejechałem pętlę.
Uważaj, tu są bardzo niskie ściany, można bardzo łatwo wypaść.
Uważam, widzę, że kolejna lina wspinaczkowa zabiera nas do góry. I w dół! Dobra, dalej jedziemy. O nie, o nie, wypadłem! Nie! Na tych go-kartach to naprawdę były niesamowite emocje. Świetnie się bawiłem. Daję 4,6 na 5 gwiazdki.
Cudowna gra do pochillowania i relaksu. Mega mi się podobała. Mój faworyt dzisiaj. Daję 4,8 gwiazdek na 5.